Siemanko, MotoRozwad, lecimy szybciutko. R S K jest zrobiona, Kasper poleruje szybkę. A ta szybka też umalowana, nie?
O, na czarno.
R S K złożona. Dobra, dawaj, odpalimy ją, zobaczymy jak to chodzi, ten silniczek. No tak to silnik pali teraz od strzała chodzi. I lata też nieźle, nie? Jeździłeś już i jak tam?
O, latane był.
V-Max jeszcze nie sprawdzałeś?
Nie no wiesz, na dotarcie. <laughs> Licznik ma fazę. I co?
Chiński wydech się spisuje, nie?
Dokładnie. Idziemy, ja wrzucę wał na ten.
Eee, to wał zaraz wrzuć jeszcze, ja tam przyjdę, nie? Pokażemy zaraz wał yy, od tej reski, jak wyglądał. No tak to fajna taka szara. Kolor ktoś fajny zrobił. Dobra, gasimy maszynę.
Tego krzywy był. I go przycierało.
Co ty kurwa, ty taka górka, to co nie podjechać? No, patrzę tą górę jak chuj.
Po jednej stronie tylko go przytarło.
Gdzie to były dwie, dwie tak?
No faktycznie. No to o co to tarło, a tutaj o to.
No, dokładnie.
Pokaż, zawadza ta korba tu?
No teraz, teraz chyba nie.
Ja pierdolę.
Ale co napisał?
Ja pierdzielę, ale jaja.
A kurwa, nie pamiętam, byliśmy chyba...
Obtarło tą korbę.
No wiesz, jak młotkiem się składa.
Weź tę lampką zaświecimy.
Zapytamy?
Yy, dobra.
Coś było, coś było coś, chyba, chyba tak, chyba tak. Tam goście kurwa klękały.
No to na filmie to nie widać, że jakaś taka jakiś
Masakra, faktycznie obtarta korba jest.
No
No, z drugiej strony
Obta
nie, nie, nie.
nie.
obtarło korbę, taka,
Tak kurwa później to
Ogólnie jakaś nie strasznie stroma nie była, ale była bardzo grząsko, wiesz?
taki krzywy wał.
Kurwa, ale każdy leżał, ty kurwa, ty wysoki jesteś, to też ci to dużo daje, bo kurwa, nie? Nogami się podporuje chyba, nie?
Nic tylko, że... A, bo tu jeszcze przejdzie i wtedy.
Wiesz, no to motocykl obniżyć.
Ty, ale tu w ogóle podkładki nie ma w tym wale jednej.
Palić na
Wypadła, czy co?
Mati!
Ale ja...
O.
To dlatego to obcierało.
Chodź, coś ci pokażemy.
Co?
Patrz na wał, czego ci tu brakuje? Czego ci tu brakuje?
No nie ma podkładek.
Jednej nie ma. Jedna jest, no.
Jednej nie ma?
No.
No.
A tu jest większa odległość, a tu jakaś taka bliska.
Hmm.
Gwint nagrywaj, zobacz.
No to gwinty to...
No, gwint też jest piękny. Gwint to już jest swoją drogą.
Przy, przybliż tam, zoomem daj.
Zoomem.
Zoomy, zoomy.
Nie no, to jest masakra, no ktoś włożył, to, to, to...
Tu jest prościutko.
On, on już wiedział, że nie będzie to chodziło.
<laughs>
Składając to.
No, no może nie, no różni są ludzie, ale widać jak bije, jak się patrzy, nie?
Hmm.
Wzrokiem.
On już ma problem, ma łożyska dwunawale do wymiany.
No to nie dziwne.
Pa, obciera.
Bo zleciało.
Obciera, no. No dobra, no zakończymy to, lecimy dalej. Naprawiać silniki <laughs> po innych. Yy, pozdrówka dla wszystkich. Trzymajcie się, nara.